Słyszycie już może dźwięk dzwoneczków? Albo czujecie zapach mandarynek i korzennych przypraw? A może myślicie już o tym, co komu kupić na święta? Jeśli tak, to znaczy, że bożonarodzeniowy nastrój totalnie zaczął Was pochłaniać. Cześć! Dzisiaj na kanale sklepu Alto mamy dla Was taki mały prezentownik, dzięki któremu pomożemy Wam wybrać i podsuniemy Wam pomysł na fajne prezenty dla siebie i dla swoich najbliższych. Bo wiadomo, duże, grzeczne dzieci również dostają prezenty, a my jesteśmy najlepszym przykładem na to, jak właśnie pielęgnować tego naszego wewnętrznego małolata. Podzielimy sobie ten prezentownik na takie trzy warianty. Na coś, co spodoba się na pewno dużym dziewczynom, na coś, co spodoba się dużym chłopakom i na coś, co może spodobać się każdemu, w zależności od jego preferencji. Na pierwszy rzut wrzucimy coś, co ja sama mam od dawna, coś, co używam od kilku lat i z czego jestem wybitnie zadowolona. Suszarko-lokówka firmy Philips Dynamic Volumebrush. Jeśli chcecie osiągnąć efekt, albo znacie kogoś, kto chciałby osiągnąć efekt swojej fryzury takiej, wiecie, jak zaraz po wyjściu od fryzjera, super gładkich, puszystych i uniesionych włosów, to to jest Wasz wybór. Ja generalnie nie wyobrażam sobie już pielęgnacji włosów bez tego sprzętu i właściwie w ogóle już z życia bez tego sprzętu. To jest super sprzęt, naprawdę. Kolejną naszą pielęgnacyjną propozycją jest ten depilator marki Philips, Philips Lumeo. I powiem Wam szczerze, jest to idealny sprzęt dla osób, którym nie chce spędzać się wielu godzin w salonach kosmetycznych, a chciałyby się pozbyć na dłużej włosów ze swojego ciała, które je po prostu denerwują. Ja przyznam się Wam, że bardzo chciałabym go mieć u siebie w domu i totalnie nie obraziłabym się na Mikołaja, gdybym 6 grudnia znalazła to urządzenie pod swoją poduszką. Słyszysz, Mikołaju? Nie obraziłabym się. Z kolei, jeśli chcecie zadbać o swój zarost, to też będę miała dla Was kilka fajnych propozycji. Po pierwsze, Braun BT7240 to sprzęt dla bardzo wymagających dużych chłopców, którzy lubią eksperymentować ze swoim zarostem, a dzięki niemu będziecie w stanie zapanować nad nim aż do 1 mm. Poza tym będziecie mogli zaszaleć z tą dużą ilością nasadek i dodatków. Jeśli jednak wolicie mieć twarz gładką jak pupcia niemowlaka, to z pomocą przyjdzie Wam golarka marki Philips z serii 1000. Całkiem niedawno robiliśmy już testy podobnego sprzętu na naszym kanale, więc serdecznie polecam Wam wrócić sobie do tego filmiku i dokładnie wszystko obejrzeć. No dobrze, mieliśmy już żarkolokówkę do włosów, to czas na maszynkę do strzyżenia. I nie zwiedźcie się małym, kompaktowym rozmiarem tej maszynki firmy Moser, bo ona tak naprawdę idealnie Wam wymodeluje, przystrzyże i wycieniuje Wasze włosy.
Odejdźmy teraz na chwilę od tej strefy pielęgnacji, beauty i spa, bo mam coś dla tych, którzy kochają porządek, czystość i tańczą czaczę z odkurzaczem, bo ten firmy Derma płynnie poprowadzi Was właśnie w tym tańcu. Też znajdziecie o nim filmik na naszym kanale. I bardzo gorąco go Wam polecam, bo na nim dokładnie zobaczycie wszystkie atuty tego cudeńka. Na koniec naszych prezentowych propozycji mam coś, co myślę spodoba się każdemu i na pewno ucieszy bardzo to wewnętrzne dziecko, o którym na początku wspominałam. Lego Creator Księgarnia. Jest to coś, co nie tylko da nam bardzo dużo zabawy, co przeniesie nas w czasy dzieciństwa, kiedy każdy z nas chciał mieć klocki Lego, ale też po złożeniu będzie genialnie wyglądało na półkach u nas w domu. Poza tym, tak sobie pomyślcie, jaką minę będą musieli mieć wasi współwigilijni goście. I mam taki teraz małą podpowiedź, bo jakby jasne, niekoniecznie ktoś od razu pomyśli, żeby Wam to kupić. Kupcie sobie sami, zapakujcie. Niech wszyscy Wam zazdroszczą takiego prezentu. Do świąt został nam tak naprawdę miesiąc, do Mikołajek kilka tygodni i naprawdę to już jest ten czas, żeby się organizować, żeby zaraz na dzień przed Wigilią nie dopadła nas ta świąteczna gorączka. Dlatego właśnie sklep Alto przychodzi Wam z pomocą, bo tam znajdziecie wszystkie te produkty, które tutaj właśnie pokazywaliśmy. Ja na chwilę znikam, idę pisać ten list do świętego Mikołaja. Wy pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, dać łapkę do góry. No i widzimy się za chwilę. Pa!